On today's episode of How Fucked Up Is Fucked Up.
Eee, nienawidzę tej gry. Wiesz, jaki miałem plan? Wiesz, jaki miałem big brain? Pójść na, do auction house'a i tam kupić gear. I wtedy byśmy go zupgrade'owali i od razu zrobili najwyższy house dungeon możliwy.
Ale...
Co?
Ale...
Ale nie sprzedają. Da się to zrobić, Anti! Robią to ludzie!
Co?
No sprzedają na auction house'ie. Ale jestem big brain, co? Kurde. Dobrze było czytać, oglądać guidy. Podoba ci się?
Tak.
To wydać tylko sześć peonów. Tylko sześć. Tylko sześć peonów.
Teraz mam broń na osiem. <laughs> Co?
<laughs>
A, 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 ale serio?
That's illegal!
Tylko tyle razy? What the fuck?
Na kolejny kontynent?
Lol.
Tak. A tier trzeci to piętnaście. A ty kurde, już broń masz na plus osiem? Ty kurde, tryhardzie? Po co ja ci to mówiłem? Mogłem siedzieć cicho. Kurde.
That's illegal!
Jak ci się Anti podał Express. Express do, na tier trzeci.
No ale chyba i tak by wypadło po tym jednym dungeonie. Więc...
A!
Co? A? <laughs> Sfailowałeś?
Nie, jeszcze nie. Czemu to jest takie stresujące? To jest dziewięćdziesiąt procent, ale po prostu jest tak stresujące to dziewięćdziesiąt procent. Bardziej niż na czterdzieści chyba.
No.
Nie!
<laughs>
Nie! Jak? Kurwa, jak?
Ale i tak będziesz upgrade'ował dalej, to masz ten artisan na następny poziom, tak?
Eee, eee, nienawidzę tej gry.
<laughs>
Dlaczego?
I tak gramy w to.
Yy, Przestań śmieszkować chyba.
dziewięćdziesiąt procent.
It's only a game.
Nie martw się.
<laughs> It's only a game.
Na, siedem, na siedemdziesięciu procentach zajebało mi i później do dziewięćdziesięciu pięciu.
O kurde, nie to.
No co, Anti, robimy? Idziemy do kolejny kontynent?
Ju- już zupgrade'owałeś wszystko?
No.
To mi jeszcze brakuje jednego całego itema.
X D. Co to za speedrun, kurwa?
A nie wiem.
Co wy serio macie już dziewięćset sześćdziesiąt?
Tak.
Pamiętaj, zapamiętaj Juan ten sposób i proszę mi go przekazać, jak wbiję tier drugi, okej?
Za pieniądze, za pieniądze.
<laughs> Za pieniądze. Ta taktyka jest bardzo tajna.
Juan, bo przy...
Tylko, tylko dla spoceńców.
Bo jak ja do ciebie...
Bartosz, Bartosz musisz, musisz mi przynieść wiadro swojego potu. Jesteś godzien.
Jestem... Jest to proste.
Jesteś go, go, godzien.
To idziemy tam, tak?
Gdzie? Kolejny kontynent?
Tak.
No, co mam innego robić? Teraz rozumiem, czemu ten guide nazywa się Speedrun. <laughs> Anty, boję się.
Czego się boisz? Mówię ci, że ominię.
Ciebie!
Co?
Co spotkałeś? Co jest na drodze? Aha!
Już spotkałeś?
Co to jest? Kim ty jesteś?
Co ty? Nie wciskasz G G G?
Czytam.
Ale wtedy...
Doszukuj, doszukuję się cech w nich. Czy są, nie wiem, edgy, czy coś.
Ale wtedy nie skończymy dzisiaj tego <laughs> kontynentu.
<laughs> A ty co ty gadasz?
Wciskaj G.
Nie.
Tu N P C powiedział, że nie można ufać Delejnom.
You may now enter Phaeton.
Mam ci nie ufać?
Tak.
Okej, to lecę dalej.
Anti! Mam, mam, czekaj! Mam więcej, kurwa, big brain, big brain guide'ów. Don't leave me.
Ja chyba zrobiłem.
Robisz lisa, Anti?
Co?
Robisz lisa?
Nie.
Lis jest pojebany.
Please share my last words with them.
Dlaczego?
Ma strasznie jakieś dużo dziwnych mechanik i go nie zrobiłem nigdy.
I won't be a burden when becoming corrupt.
Dzięki, bo ja się kurna właśnie wyjebałem na tym skorpionie.
Jest strasznie dużo unikania.
Czyli jak na każdym bossie.
Nie.
Nie, na żółwiu nie było unikania.
<laughs> Co? Co? Co?
<laughs>
Co?
Na żółwiu się nie unikało. Halo.
Jak to był?
Chromamium?
Przecież miał wipujący ten spell, Bartek.
Nie wiem, ja stałem z tyłu, yy, rzucam spell, yy, nagle patrzę, umarł. O.
Ty, Anti, w ogóle zauważysz, że czat jest taki...
Martwy.
Tak, taki wolny od Polak Polaczków.
No, ciekawe czemu.
No bo oni utknęli na tier jeden.
Yes!
<laughs>
<laughs> Yes!
Czemu?
Utknęli na tier jeden.
Czekaj, czemu?
Bo nie są takimi spoceńcami.
<laughs>
Ja też chętnie bym pograł w T F T. Znaczy doszedł do momentu, gdzie content byłby brain dead. Gdzie wymagał ciągle ode mnie, żebym wciskał G, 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 G. Bo Anti <laughs> tu presję narzuca.
Wciskaj G.
O widzisz, trzeba grać samemu w takim razie. No! Nie! Nie! Kur... Fegelein! Zostałem zone-shotowany. Nagle jakieś kurna piorunki z nieba zaczęły napierdalać. Nie mogłem się z nich
Mechanika.
To unikaj.
wyruszyć.
<laughs> Unikaj.
Nagle się kurna pojawił na mojej twarzy i już byłem martwy.
<laughs> Nie, nie daj się uderzyć. Nie daj się uderzyć, Bartek.
Byłem daleko od moba. Dlatego mi się zdziwiłem. Przywaliłem z dystansu.
Top D P S.
We have a brand new...
Co, co, co anti wysłałeś?
<laughs> Pewna lokacja.
Aha, faktycznie! <laughs> Co tak wygląda tutaj? <laughs> A, a Fox jest na?
pięćset czterdzieści.
Co taki niski item level?
Ty.
Cicho. Shut up! Shut up.
Może nie chcę się zajmować designowaniem statku.
Ale będziesz mógł w C V wpisać pan projektant.
Co, w Stellaris?
No.
Nie, nie musisz. Automatycznie najlepsze sprzęty daje.
No nie szukaj C V i pan projektant.
No ale to mi...
Gra w Stellarisy. <laughs>
No kurwa, no tak.
Nie mogę, bo nie działa guzik, no.
Jaki guzik nie działa?
G, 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 G. Dlaczego ja akceptowałem żółty quest? Abandon.
O, jestem tylko dziewięciotysięczny.
Tylko? O mój Boże.
Zagram jednak. Co nie?
Dajcie mi.
Zaraz będzie ciemno.
Zamknij się.
Co?
Mission failed.
<laughs> O czym ty mówisz, Juan?
Hmm?
Ja?
Tak.
Kto?
No trzeba gasić światło tutaj. Nie czytałeś? Questu?
Czy ty wziąłeś ten żółty quest?
Turn off the lights. Nie! Przecież szło się i zabijało się takie światełka.
A to był światełka? To, to na nie wyglądało jak światełka.
E.
No ty jesteś żołnierzem z mema teraz tak bardzo.
O kurwa, ale skok.
Nie będę kłamał, to prawda.
Sometimes you gotta do what you gotta do.
G, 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 G.
<laughs> Ale klikanie G G G jest immersive, nie wiem, o co ci chodzi.
Zgadzam się.
W WoWie klikałem F F F F F F F i dalej nie wiedziałem, co się dzieje, a musiałem jeszcze immersive jeździć przez cały świat, żeby wystawić item na Auction House'a.
<laughs> No tak, było imersja.
Anti-way.
Walem ulta, Jezu, mam dosyć tych shieldujących się gości.
Way. <laughs>
Nie trafiłem, bo się przesunął.
Nie trafiłem!
Stawiam na to, że sfailujesz.
Co?
Stawiam na to, że sfailujesz.
Da się tradować materiał do craftu?
Nie wiem.
O ile? O ile kryształków chce się <laughs> założyć?
<laughs> Jeden.
Nie! Co zakład? <laughs>